Fontanna wstydu. I przeprosiny. Pusty plac. A teraz znowu nikogo nie ma. Że to nie była decyzja pana burmistrza. Z tym niedźwiedziem z dyrekcją to żart był, nie? Ale to ciągle nasz czankowski Karmel. Tak, moi drodzy, czekaliście, tęskniliście i zaczynamy nową serię, nowy sezon z przytupem. Spod Urzędu Miejskiego. Kurtyna już nie działa. A my tu tradycyjnie zaczniemy z Jankiem. Janku, czekałeś na nowy sezon, prawda? Dużo się działo w międzyczasie. Mamy trochę zaległych tematów.
Cześć, Darek.
Cześć, cześć. <laughs> Jak już tu jestem, słuchajcie, na Placu Wolności. Fontanna wstydu. Cały czas niezrobiona, a sezon minął. I tak co roku, słuchajcie, będzie, jak nie ogrodzicie tej fontanny. Na początku jakiś samochód się wpieprzy po jakimś koncercie i potem do końca roku będziecie naprawiać. No ile razy można? Piękny pomidorek. O tak. O tak. Tak wyglądają moje krzaki pomidorów. W obu szklarniach tak samo. I parę słów na temat tych dwóch odmian, które mam. Więc tak, ta odmiana litewska. Widzicie, krzaki są tak wysokie. Ja i krzaki. Najpierw fajne rzeczy. To są zdrowe krzaki, zobaczcie. One nie chorują, nie mają żadnej zarazy, niczego. Jest pięknie. Mają dużo owoców, zobaczcie. I jak utniecie je tam po piątym gronie, bo ja tak robię, to do końca macie fajne owoce. Znaczy będą duże bulwy. Jak polecicie wyżej, no to już niekoniecznie. Także plusy tej odmiany litewskiej. Pyszne pomidory, duże pomidory, dużo pomidorów. No i pną się, pną się, bo <laughs> to jest też taki trik, widzicie? Ja tu jestem i każdy pomidorek się pnie, bo chce sięgnąć ideału. To taki mój trik ogrodniczy. Teraz przejdę do tej drugiej szklarni, bo chcę wam powiedzieć jeszcze na temat tej mojej odmiany, którą, pamiętacie, zrobiłem, krzyżując dwie odmiany, żółtą i bawole serca. Zobaczcie w tej szklarni, jakie piękne litewskie. Za 2-3 dni będą. Ta odmiana, którą ja zrobiłem, średnio trochę, znaczy też są fajne, ale to nie to samo co te litewskie, bo to okazało się, że to jednak tak nie jest prosto sobie skrzyżować i tak dalej, bo w zeszłym roku jak je skrzyżowałem, 2 lata temu skrzyżowałem i wyszły takie duże, fajne ala bawole serca. Ta odmiana niestety nie okazała się trwała, dlatego że zobaczcie, I tak mam z powrotem pomarańczowe. Także litewskie na szóstkę. Ta moja odmiana, która nie do końca wyszła, na 4 z minusem. Nasz lokalny internet huczy, huczy i panu burmistrzowi się dostaje ostro, że się skompromitował i tak dalej. Czytałem ten artykuł. Chodzi o to, że przyjechał Morawiecki do Czarnkowa, potem do Romanowa Dolnego na jakiś piknik czy coś takiego. No a nasz burmistrz zakazał naszej orkiestrze dętej tam zagrać. No wiadomo, PiS PO, nie? Jaki jest mój stosunek do tego? Po pierwsze, uważam, że to nie była decyzja pana burmistrza. Tak jest moje zdanie. Po drugie, ja jako burmistrz witałbym każdego gościa równie serdecznie. Czy bym go lubił, czy bym go nie lubił. Nie o to chodzi. Goście takiego formatu powinni być przyjmowani z honorami. Nieważne, czy to jest Kaczyński, czy to jest Morawiecki, czy to jest Tusk, czy to jest coś. To są ludzie już pewnego formatu i tutaj wszystkie swoje przekonania polityczne powinny być głęboko schowane. Tym bardziej, że na tym pikniku byli przedstawiciele takich naszych sponsorów strategicznych jak Komat i tak dalej. No i prawdopodobnie kolejnych sponsorów stracimy i się skończą te igrzyska. Właśnie przez tą ciągle PiS-PO wojnę taką przenoszoną na nasz lokalny teren tutaj. Tak nie może być, tak nie może być. Tak, moi drodzy. Fragment mojego raju. Przepióreczka. I przeprosiny. I przeprosiny, słuchajcie. Przed tą przerwą dostałem od Was naprawdę wiele zdjęć kotków, bezpańskich kotków, kotków, które szukały domu. Niestety nie zdążyłem ich wrzucić na ten ostatni film. Ja myślę, że po miesiącu już większość tych spraw nie będzie aktualna, dlatego gdyby się faktycznie okazało, że jakieś kotki dalej szukają domu, no to podeślijcie lokalizację, podeślijcie zdjęcia i tutaj będziemy reklamować, żeby ktoś to wziął, żeby ktoś wziął te biedne sierotki. Teraz już wszystko będzie na bieżąco. Słuchajcie, chciałbym wam zrobić materiał o tym fotoplastikonie, który jest w Czarnkowie, ale już go nie ma. Pusty plac. Powiedzcie mi, jaki jest sens likwidowania tego przedsięwzięcia w połowie wakacji? Bo od połowy wakacji go tutaj nie ma. No przecież kiedy najwięcej turystów przyjeżdża, no bo jacyś jednak przyjeżdżają, no to kurczę, poznaliby historię Czarnkowa. No ale nie. Ten fotoplastikon zawsze będzie mi się kojarzył z jednym filmem, z filmem Vabank, kiedy tam Kwinto szukał Duńczyka, a Duńczyk właśnie miał taki fotoplastikon, ale tam gołe baby pokazywali w tym, także tutaj nie było gołych bab. Każdy okular poświęcony był innej epoce Czarnkowa, tak? Także tam międzywojenne lata, powojenne, wcześniejsze, późniejsze. Zabrakło mi tutaj jednej epoki. Współczesności, ale tej ostatniej, teraźniejszej. I pokazałbym w trójwymiarze te puste witryny sklepowe, te lokale do wynajęcia. Dzień dobry.
No, muszę powiedzieć, że to już krzakami zarasta ta pospółka pod chodnik. Ach, zobaczcie. Już krzaki rosną na tym nowym, bo tu się nic nie dzieje. Przez jakiś czas było lepiej, a teraz znowu nikogo nie ma. Mamy środek tygodnia. A nie, tam robią, słuchajcie, tam robią. Czterech pracuje, a dwóch siedzi. No taki system zmianowy. A jak ma tak długi odcinek, a całą ulicę Kościuszki, to tak średnio 6 pracowników, nie? Z czego 4 pracujących. Dobra, bo powiecie, że się czepiam. Idę tankować. Żebyście nie mówili, że kłamię. Trzeba było już tak dobrze, już było tak dobrze. Już tyle było tutaj maszyn i wszystkiego, a teraz kurde nic. No zobaczcie, no nic, nic się nie dzieje. W Czarnkowie nic się nie dzieje. Nie wiem, może jak ten film już będzie w emisji, to już będzie się coś działo, ale na tą chwilę nic. 6 ludzi na całej długości, w tym 4 aktywnych. Bardzo duży oddźwięk, rozdźwięk wzbudziła sprawa, o której wam mówiłem wcześniej, która się działa tutaj na terenie urzędu, odnośnie tego lewego rejestrowania samochodów. I powiem wam, że mam pewne przemyślenia. No bo tak, wywalili tą dziewczynę, która rejestrowała te samochody, kilkanaście zarejestrowała bez wymaganych dokumentów. No od razu ją wywalili i prokurator i tak dalej, nie? No dobra, ale nikt mi nie powie, tak uważam ja, że było to możliwe bez wiedzy przełożonych. No bo to jest niemożliwe, po prostu niemożliwe. A jej przełożona po prostu jako karę dostała przeniesienie na inne stanowisko i tyle. A szef całego tego wydziału... Oj, ale słyszałem, że sprawa jest rozwojowa i oby to się nie odbiło rykoszetem w sąsiedni urząd. Moi drodzy, jeszcze są wakacje, ale ja już byłem w szkole, nie dlatego, że ją tak kocham, tylko po skierowanie do lekarza. Słuchajcie, każdy nauczyciel, każdy pracownik musi niestety zrobić sobie takie okresowe badania lekarskie, że jest zdolny jeszcze do pracy. Nie? Ja takie badanie mam jeszcze w sierpniu, więc musiałem wziąć skierowanie. Potem dostałem zaświadczenie, że jestem zdrowy, mam nadzieję. I znów uczymy przez kilka następnych lat. No i tak w ogóle, słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że bardzo dziękuję za ten oddźwięk, który powstał po ostatnim moim filmie, że macie przyjść do naszych szkół branżowych. Powstały klasy, o ile się nie mylę, od A do F, czyli bardzo dużo szkół branżowych, bardzo konkretne zawody wybraliście, czyli wybraliście dobre życie. Moi drodzy, dzisiaj dzień wypłaty, więc szalejemy.
A tam daleko stoi pan i gra na akordeonie. Takie warszawskie klimaty, takie wiecie, <laughs> kapela czerniakowska czy coś takiego. Pięknie gra. Tak, moi drodzy, dzisiaj wizyta w medycynie pracy z tym moim skierowaniem, czy się w ogóle nadaje do pracy. W tym wieku to już wiecie, coraz większy stres jest. Ale jak wyjdę, to wam powiem, czy jestem jeszcze normalny. No moi drodzy, już po wizycie u pana lekarza, u pana doktora, no jestem zdrowy, zdrowy jestem. No, kawy trochę powinienem ograniczyć, ale ogólnie jest wszystko bardzo dobrze i w normie. Dyrekcja się ucieszy, że mogę dalej uczyć. Wiecie co, ale jest taki syndrom białego fartucha, takie ciśnienie gabinetowe jak <laughs> w domu. Znaczy tu na zegarku sobie mierzyłem, było ok, a poszedłem tam do gabinetu, no i już było wyższe, nie? Także <laughs> no źle nie było, ale jednak. No ale muszę wam powiedzieć, że czarnkowianie mają formę. Oj, mają formę. No, moi drodzy, jadę z tym swoim zaświadczeniem lekarskim od razu do szkoły, bo przecież tam dyrekcja sobie zaraz wszystkie paznokcie poobgryza z nerwów, czy dostanę tą zdolność. Jadę z dobrą nowiną, że dostałem zdolność do pracy na kolejne lata. Może nie powinienem filmować tutaj, bo znowu będzie, że talibowie nas napadną. Zaniesione, wyściskaliśmy się z dyrekcją. Uff. Coś nie mam szczęścia do Karmelka, ale przysyłacie mi dużo zdjęć Karmela, także wiem, że wszystko jest z nim w porządku. Ale będę miał też taką prośbę, słuchajcie. Parę razy już mu wyciągałem kleszcze. Jak będziecie, jak ktoś się zna, trochę jak go głaskacie, sprawdźcie, czy nie ma kleszczy, nie? Bo to też mu zaszkodzi. W ogóle, moi drodzy, serdeczne dzięki za opiekę nad Karmelem. Sprawdzałem, ma jedzonko, jest ok. Troszeczkę nam wypłowiał, widziałem na tym, troszeczkę wypłowiał na tym słońcu. Jest taki dużo jaśniejszy niż był, ale to ciągle nasz czarnkowski Karmel. Okej, słuchajcie, to już jest koniec tego filmu. Żegnam się z wami serdecznie z naszego pięknego deptaka i zapraszam na kolejne moje przygody. Trzymajcie się, pa, cześć. Nie mogę wam pokiwać, bo teczkę noszę, teczkę dzisiaj noszę, z papierami chodzę.